Jak wszyscy dobrze wiecie, interesuję się również komunikacją miejską, a w szczególności systemami informacji pasażerskiej i ewentualnymi takimi bardziej dziwnymi, niestandardowymi gadżetami związanymi właśnie z komunikacją miejską. Ale nie każdy wie, czym aktualnie się zajmuję, bądź jak to woli, będę się zajmować. Dużo osób myśli, że jestem tak zwanym maniakiem autobusowym, że wolę bardziej autobus od tramwajów, ponieważ na przykład mam pulpit od autobusu. Ale jak zresztą było to ostatnio widać w ostatnim vlogu, nie wiem, czy w sumie ostatecznie ten vlog się pojawił, czy nie, no, zacząłem sobie tworzyć modele tramwajów <clears throat> i to już też troszeczkę powinno dać do myślenia, co po niektórym, że wolę chyba bardziej tramwaje. Żeby być bardziej tematycznym, tu macie podpowiedź. No fakt, że to jest Wrocław, a nie Poznań, ale na jedno wychodzi. Nauka jazdy, tramwaj. To powinno dać trochę do myślenia. Także jestem obecnie na kursie na motorniczego, jestem z tego powodu bardzo dumny z siebie i troszeczkę żałuję, że zabrałem się za to o rok za późno, bo już rok temu tak naprawdę z racji na mój wiek mogłem już przystąpić na kurs na motorniczego, na kurs na pozwolenie kierowania tramwajami. No ale wtedy jakoś się wahałem, żałuję w tym momencie tego. W każdym razie nauczam się na stanowisko motorniczego, staram się o uprawnienia na pozwolenie do kierowania tramwajami. Także cóż, cieszę się. Ja się po prostu cieszę. No chciałem się po prostu pochwalić. W drugiej połowie miesiąca będzie egzamin państwowy już. No i jak dobrze wszystko pójdzie, to już w lipcu będę jeździć liniowo <clears throat> na wozach MPK Poznań. Na 13-14 z kumplem planuję wstępnie jechać na jakieś nurkowanko, wreszcie. Także freediving, powrót do korzeni. Będę chciał jak najwięcej freedivingu. Teraz tym razem to obiecać, naprawdę będę chciał to obiecać. No i tyle. Dziękuję za uwagę i miłego dnia Wam życzę. Cześć.